Kolego, posłuchaj mnie przez chwilę. Wiem, że harujesz jak wół, robisz zakupy, naprawiasz, co się zepsuje, pamiętasz o rocznicach i myślisz sobie, robię wszystko, ona niezadowolona. Ale wiesz co? To nie o to chodzi. Twoja żona nie potrzebuje kolejnego hydraulika czy mechanika. Ona potrzebuje przyjaciela, który nie będzie jej uciszał, gdy chce porozmawiać o uczuciach. Zastanów się. Gdy mówi, że jest smutna, czy od razu szukasz winnego? Gdy skarży się na coś, czy od razu ją pouczasz? Gdy płacze, czy mówisz, nie przesadzaj? Jeśli tak, to ona się zamyka. Chodzi przy tobie jak po minach. Przestaje ci ufać z tym, co naprawdę czuje. A powinna móc powiedzieć ci wszystko. Że jest zmęczona, przestraszona, zraniona. Bez strachu, że ją skrytykujesz albo zlekceważysz. Bracie, możesz kupować jej kwiaty do końca życia, ale jeśli nie będzie mogła z tobą szczerze porozmawiać, to i tak będziecie jak obcy ludzie pod jednym dachem. Chroń jej serce, tak jak chronisz jej ciało.